Oczywiście Lutosławski zabierał głos w sprawach oświaty, czyli w dziedzinie, która była jego domeną. Był zwolennikiem obdarzenia dużą swobodą szkolnictwa prywatnego. Szkołę prywatną uważał nawet za ważne w demokracji zabezpieczenie przed możliwym zły scenariusz prawodawca musi mieć zawsze na uwadze, upolitycznieniem szkół państwowych. Duże wymagania moralne stawiał nauczycielom. W trakcie jednej z debat tyczących się oświaty mówił: dyrektor seminarium, tak wtedy nazywano też szkoły, zerwał więzy małżeńskie, opuścił żonę i żyje w cudzołóstwie ku publicznemu zgorszeniu, a nie jest usunięty ze stanowiska i wychowuje dzieci ludności, która wysoko ceni sakrament małżeństwa. To, proszę Państwa, fragment książki ksiądz Kazimierz Lutosławski, biografia kapłana, wychowawcy, polityka, autorstwa Tomasza Szymańskiego. Tę książkę prezentowałem w zeszłym roku, być może nawet przytaczałem ten fragment albo jeden z tych fragmentów dotyczących szkolnictwa. Z samym autorem, z panem Tomaszem Szymańskim, przeprowadziłem też rozmowę, można ją znaleźć w, na liście z rozmowami na moim kanale. Zachęcam do obejrzenia tej, tego wywiadu. A poglądy księdza Kazimierza Lutosławskiego, tak, wywodzącego się z tej słynnej rodzinie, rodziny Lutosławskich, są bardzo ciekawe i widać, że myślał przyszłościowo i przewidywał takie problemy, jakie mamy właśnie w naszych czasach. Dalej tak opisuje jego poglądy pan Tomasz Szymański. Charakterystyczne było to, że podczas tych prac postulował oparcie systemu oświaty na zasadzie szkoły religijnej. Był wierny poglądom, które niejednokrotnie podnosił w swoich artykułach oraz wykładach w pierwszej dekadzie dwudziestego wieku, uznając, że prawdziwie harmonijna edukacja musi być związana z nauką religii. Wszystkim religiom w Polsce powinna być zatem dana możliwość stworzenia szkół wyznaniowych. Agnostycy oraz ateiści mogliby organizować szkoły laickie. Opowiadał się za tym, by szkoła nie tylko przekazywała wiedzę, ale wychowywała, a prawdziwego wychowania nie wyobrażał sobie bez wiary. Ostatecznie jego koncepcja szkoły religijnej z katolickim, protestanckim, prawosławnym, judaistycznym, ewentualnie agnostycznym czy innym profilem nauczania nie została wprowadzona w życie. Definitywnie wniosek ten upadł w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. I może jeszcze jeden fragmencik z, z tej książki. Zajmowała go bardzo sprawa zakresu ingerencji państwa w wychowywanie dzieci. Przekonywał, że należy oprzeć system oświaty na wolności decydowania przez rodziców o wychowywaniu potomstwa, nawet gdyby wychowanie było prowadzone w duchu antyreligijnym.